Tej nocy przyjdą z nich się napić koty lub coś lżejszego od nich. Coś, co poznasz po tym, że nie zostawia śladów. Nie będziemy wiecznie pakować się, uciekać, bo nie ma ucieczki. Poruszaj się pociągiem, autem, samolotem, siedem tysięcy metrów ponad tłustym błotem szarych krain rodzinnych, zupełnie bezpiecznie, w dźwiękoszczelnej kabinie z umytą hostessą o zadbanych paznokciach, z Hennessim w kubeczku, z regulacją fotela, słuchawkami, szmerkiem czarnego jazzu wewnątrz, a i tak cię dotknie totalna dekompresja. Nagle pełne ognia serce zerwie się z żyłki i pęknie, i pęknie. Jaki tam pakt? Jaki tam pakt z językiem? Kiedy chciałby przemówić do otwartej nocy, wyleść z betów i ryknąć, wychodzi wciąż czkawka, pupidu, coś jakby psi płacz, jak miłość kotów na dachu. Przez całą noc w radio ani jednej piosenki, żadna częstotliwość nie gra na żadnym jego instrumencie. I sam żadnej piosenki nie pamięta. Czy miał w niej jakąś Lebensform, czy psia mać zagubił? Tak jak wtedy nad Lemanem, kiedy go góry obstąpiły i spać mu nie dawał ten czarny atrament, który się sączył stamtąd niby znak, że można w nim zamaczać dziób na amen. Ach, napiłby się wina, trochę przepadł w tych słonecznikach, w tych młodych orzechach.